Generalnie bądź na luzie i nie spinaj się, bo to w sensie jak się spinasz, to gorzej tobie.
Wiesz, jak się mówi ludziom, nie spinaj się, bądź na luzie, to w tym momencie oni się stresują, bo jak się okazuje, że to jest bardzo poważna sprawa.
To się zaczynają spinać.
Nie, to jest zupełnie niepoważna sprawa. Nagrywamy filmiki do internetu, kobieto. To, to, nie, to jest zupełnie niepoważne.
Ma jakieś miliony ludzi.
One będą tam tylko zawsze.
Cześć, z tej strony Nikodem i Aneta z kanału Inżynier Przygody i dziś zapraszamy Was na pierwszy film, w którym będziemy dyskutowali o serialu.
Euphoria.
Zapraszamy! Euphoria, czyli nowy serial od H B O, nie, H B O czy H B O Go?
H B O Go.
H B O Go, który opowiada o grupce nastolatków, którzy są strasznie popaprani. Także ja się czuję źle, kiedy to <laughs> oglądam. Główną bohaterką jest e, Rue, grana przez e, Zendaya, nigdy nie potrafię tego wypowiedzieć, e, która boryka się z problemem narkotyków.
Zendaya.
Wszelkich narkotyków i to nie takich, wiecie, że sobie zapali i ma dobrze, tylko że bierze tapsy i to jest bardzo, bardzo niepokojące.
Mhm.
Ale również na ekranie widzimy wiele innych bohaterów, między innymi dziewczynę, która zaczyna pracować na kamerkach. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. No, generalnie sprzedaje swoje ciało, nazwijmy tak. Robi to, za co jej zapłacą, co jej powiedzą, pokazując się w internecie. Jest też ta bohaterka.
Już mam flashbacki.
<laughs> Flashbacki.
<laughs>
Jeszcze dojdziemy do tych flashbacków. Są również postacie, które charakteryzują się z nadmierną agresją, jak ten ojciec, syn tego ojca, nie?
Syn tego ojca.
Syn tego ojca, tego, wiesz...
Aha, jak on miał?
No właśnie.
Mm, Nick? Nie, nie Nick.
Ja jestem straszny w zapamiętywaniu imion bohaterów seriali, których aktualnie oglądam. Ja muszę skończyć sobie to przetworzyć.
Mam to samo.
Tak. No i generalnie bardzo, bo pogrza-, znaczy nie wiem, czy słowo dobra jest odpowiednie w perspektywie tego.
No, ale dobra postać. Pogrzana. Ej, jest przystojny. No, jest przystojny.
Okej, <laughs> nie będę z tym dyskutował.
No. I popaprany.
Tak. Możecie zastanawiać się, czemu w ogóle o tym e, mówimy. Z tej racji, że nie będzie recenzji tego serialu, stwierdziłem, że nie jestem w stanie go nikomu polecić.
To, to by było za grube.
Tak, nie jestem w stanie go nikomu polecić, ale chcieliśmy po prostu <laughs> wyrzucić z siebie te myśli, bo oglądamy go razem i przeżywamy jednocześnie tą samą traumę i chcieliśmy się nią z wami podzielić po prostu.
<laughs> To by było za grube. Mhm. Tak. Ogólnie serial jest totalnie popularny. Mega dużo ludzi go poleca i każdy ma inną opinię na ten temat, już teraz tak jak słyszę. Chociaż myślę, że nie każdy się tak wczuwa jak my też.
Dokładnie.
No.
Powstaje ten film też z tego powodu, że w jakiejś recenzji usłyszałem, że to jest świetny serial. I to słowo świetny tak mnie boli, bo nie wiem, czy o obrazie, który przedstawia taką ilość tragicznych wręcz y, wypadków, który przynajmniej na razie nie przejawia jakiejś takiej puenty, jakiejś myśli idącej ku poprawie.
Mhm. Jesteśmy na trzecim odcinku, więc nie szalejmy, nie?
No właśnie, ale nie mogę, nie mogę stwierdzić, że jest świetny. Nie wiem, czy to jest, czy to coś może zmienić w moim życiu, czy to może zmienić w życiu kogokolwiek.
Czy, czy to nie jest po prostu taka pusta rozrywka? I słowo rozrywka jest bardzo,
Hmm. Czy myślę, że to nie jest pusta rozrywka? W sensie, że serial jest na tyle gruby, że naprawdę ludzi rusza to, co tam się dzieje i to temat musi być aktualny, bo inaczej by go nie wrzucali i tyle ludzi by się też tak nie wkręcało w to. Może nie na skalę polską, ale na amerykańską na bank. Chociaż u nas też już coraz częściej te tematy gdzieś tam się wrzuca. Tym bardziej narkotyki i alkohol, no to już jakby standard gdzieś tam w kinematografii.
no, w kinematografii, myślałem, że powiedziesz, że w gimnazjum.
W gimnazjum to nie wiem, nie wiem, dawno nie byłam, ale w gimnazjum teraz.
Myślę, że taka forma przedstawienia tego e, jako serial o młodych ludziach, który nie jest w sumie skierowany do młodych ludzi ze względu na treść, on jest skierowany no, dla osób dorosłych, e, które w teorii powinny mieć takie przeżycia już za sobą, których nie dotyczy takie rzeczy. Czy to jest potrzebne? Czy to jest, czy, jesteś, czy, czy taka treść, czy taka forma przedstawienia tej treści nie powinna być e, kierowana do osób młodszych, których to dotyczy, ale też w sposób trochę lżejszy?
Hmm.
Bo osobiście, ja wiem, że jakbym był młodszy, pewnie bym to obejrzał, ale no, no właśnie, ale zdaję sobie sprawę, że tego nie powinni robić i to jest ten problem.
<laughs> No właśnie, oglądają to młodzi ludzie bardzo dużo. No, pierwsze pytanie jest chyba takie, rzeczywiście do kogo ten serial jest, bo jest, treści są mega mocne i na, zazwyczaj, znaczy inaczej, na pewno oglądają to starsi ludzie przede wszystkim, ale H B O też słynie z takich mocnych produkcji, więc to nie jest coś, powiedzmy, dziwnego na tą skalę. No powiedzmy, nie wiem, opowieści podręcznej czy cokolwiek, to są naprawdę hardkorowe seriale.
No.
I teraz, nie wiem, bo pytałeś o co jeszcze raz? <laughs> Czy młody człowiek?
Czy, czy młody człowiek, w sensie, bo myślę, że do nich to jest głównie skierowane, żeby oni jakby przejrzeli, że takie coś jest, nie powinni tak robić, nie powinni tak się zachowywać, nie powinni w ogóle próbować, bo to może doprowadzić do takich przykrych konsekwencji, e, przykrych e, wypadków, jakich widzimy w serialu.
Mm. Mm. Hmm.
Czy, czy ta forma jest odpowiednia, bo no jak mówimy, to nie powinni, oni nie powinni tego oglądać, na pewno to robią, ale czy, czy tak, to, że oni to zrobią, czy może to pozytywnie na nich wpłynąć?
No. Mhm. Czy wydaje, nie jestem przekonana, czy ten serial ma za zadanie pokazanie, że to jest złe, bo bardzo dużo młodych odbiorców, jak ogląda to, to jest zajarana po prostu tymi scenami, bo nie dość, że jest to bardzo przystępne i mega ciekawe i mega wkręcające i jeszcze przez to, że jest mega mocne, no to tym bardziej chce się to oglądać, no i przeżywać z tymi bohaterami te wszystkie historie. I nie wiem, czy jak ja bym miała szesnaście lat, czy by mnie to zniechęciło. Zobaczyłabym, powiedzmy, co to, jakie daje tu możliwości. No tam są, jest dużo imprez tam, jest dużo pokazanych takich mocnych rzeczy. Bardzo mocnych rzeczy.
Bardzo mocnych rzeczy.
Inaczej, to też pokazuje, w jaki sposób to robić, <laughs> jak można mieć dostęp do niektórych tematów, co też nie uważam, że jest do końca dobre. Przekaz na pewno jest za mocny dla młodzieży. W sensie dla nas jest za mocny, a dla młodzieży jest ewidentnie za mocny.
Dla nas jest za mocny. My jak to oglądamy, to <laughs> dokładnie, tylko żeby widzieć napisy, bo jeszcze też zasłaniamy uszy, bo tam są różne...
No. Oglądamy to tak. Aha. Albo się odwracamy.
<laughs> Dokładnie, bo to jest bardzo, bardzo niepokojące.
Mhm.
Na tyle niepokojące, że ja się czuję sam źle, jak to oglądam.
No.
W sensie, dokładnie.
Ja oglądam tyłem. <laughs> I Nikodem mówi coś na ekranie.
Ja mam wrażenie, że ja robię te wszystkie złe rzeczy.
Tak!
To jest mniej więcej ten sam poziom, jak czytałem książki Bukowskiego.
No.
To jest ten poziom, który pokazuje ci, że Poziom zezwierzęcenia ludzkiej osoby, z której jakby wiesz, że niektórzy tak ludzie robią, ale na co dzień to wypierasz, bo wiesz, chcesz, żeby twoje życie kręciło się wokół jakichś ideałów i jakichś, powiedzmy, przystępnych form i nagle, hej, ta bańka pęka, oni pokazują to ponownie, no bo no nie umówmy się, że to nie jest pierwszy, pewnie nie ostatni taki obraz, ale jest głośny po prostu.
Mm. Mhm. Prawda.
Ale też są te rzeczy, których wspomnieliśmy, które nie są jakby typowe, nie? Na przykład właśnie ta, te, te kamerki, nie? U nas to jest bardzo, mam wrażenie, niepopularne, albo po prostu się ludzie tym nie chwalą.
Mhm.
Myślę, że to może być w tą stronę.
Nie wiem, musielibyśmy głębiej zbadać temat, ale wydaje mi się, że w ogóle jakby w Stanach jest większe przyzwolenie na takie rzeczy, jest wiele więcej możliwości do robienia głupot. I młodzież też na trochę innym poziomie w ogóle, nie wiem, wchodzi w takie dziwne zachowania.
Że dla nich to jest jakby tak by naturalne, że hej, kolej rzeczy, że teraz robimy to, to i to.
No.
U nas jednak chyba jest taki bardziej tabu, nawet jeżeli ktoś tam próbuje tego alkoholu, to często się na nim jakby za- zatrzymuje, nie, nie leci w jakieś tam grubsze sprawy i w sumie dobrze.
Mm. Mhm. No. Czy ewidentnie problemem tego serialu jest to, że ci bohaterowie są bardzo młodzi. Oni mają po siedemnaście lat.
<laughs> siedemnaście, tak.
No i są naprawdę bardzo hardkorowe tematy i nie wiem, nie, nie, osobiście nie znam nikogo, kto ma podobne problemy w naszym, w tym wieku, no gdzieś tam się zaczyna, nie wiem, nasze roczniki takich strasznych rzeczy, nie, <laughs> nie robimy takich strasznych rzeczy.
W, te, w tym wieku szczególnie. Nie robimy takich rzeczy. No.
No, ale
Ale również do, dobór w sumie też takiej tej, tej, tej drugiej pobocznej historii, czy jakby kontaktu Rue, czyli Zendai z tą jej koleżanką, której imienia nie pomnę, bo nie pamiętam, Jules, który generalnie jest bardzo też intrygujący, ale z drugiej strony e, sama osoba Jules jest dla mnie bardzo...
Jules. Mhm. No.
Bo to jest osoba, osoba jest, jest to osoba transseksualna, tak?
Kontrowersyjna. Mm.
Która generalnie e, szuka szczęścia w życiu poprzez też umawianie się z facetami.
Mhm.
I to taki też,
Jednorazowo, jednonocne akcje.
tak, takie one night stand, i które też są tak bardzo naszpikowane erotyzmem i mocnymi przeżyciami, bo to
Znaczy to akurat pokazuje trochę specyfikę w ogóle takich relacji i trudności, jakie mają osoby trans, czy w ogóle osoby, które są, nie wiem, nienormatywnej orientacji. Że często dla nich opcją albo, nie wiem, jedyną możliwością na to, żeby znaleźć sobie kogoś, no to są tak portale gdzieś tam internetowe, albo takie one night standy. Jest to gdzieś tam, nie wiem, szybkie dla nich, wygodne. Tak myślę, że
i nie osądza ich to za bardzo.
to też, ale no trochę nie mają innej opcji. W sensie, jeżeli ktoś jest nienormatywny, nie chcę zabrnąć za głęboko Nikodem w to.
Nie ma takich środowisk, takich, takich środowisk.
To cześć. Tak, no. No nie, ten temat jest trochę za gruby.
Ale tak, ale chodziło mi też o to, że jakby nie jestem w stanie osądzić tej osoby, mi bardziej po prostu jest przykro, że, że takie rzeczy ją spotykają, że musi się tak zachowywać, że nie jestem w stanie potępić jej zachowań, w sumie nie jestem w stanie potępić żadnej zachowań z tych osób oprócz tej <laughs> laski na kamerce, bo to jest, a, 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 naprawdę to jest, tego da się uniknąć, uwierzcie.
<laughs> Myślę, żebyśmy go poruszali. No. No tak, bo to...
Znaczy może da się uniknąć, ale to też pokazuje jakby potrzebę tych dzieciaków, jakby pokazania się, wiesz, jednak tego, żeby znaleźć jakąś atencję, żeby...
Na atencję, ale tam też wchodzi też taki ten aspekt, że hej, mogę na tym zarobić. To jest, to jest to są łatwe pieniądze, które są bardzo niepokojące w jakiś sposób niż
To też. No. No tak, ale też pokazuje jakby tą klientelę całą, w sensie kto korzysta z takich rzeczy. Ja, ja, ludzie z jakimi, powiedzmy, fantazjami albo z jakimi odchyłami się decydują na to, żeby siedzieć w tym internecie. No jest dziewczyna, ile ona tam ma? siedemnaście lat?
na pewno siedemnaście, no bo nie wszyscy mają siedemnaście lat.
No, ma problemy, nie wiem, z samoakceptacją, jest trochę grubsza i nie wiem, i w szkole nie jest szczęśliwa, <laughs> tak?
Nie jest szczęśliwa, no bo jedyną, jakby jedyną wartością, którą oni tam przejawiają, jest to, że hej, czy już zaliczyłaś? Jakby to było takie tak, tak super istotne w tym momencie, jakby, nie wiem, nie miała problemów z szukaniem właśnie tej swojej pewności siebie i jakby walczeniem o, o, o swoje, o jakby próbę zidentyfikowania problemów, a nie tylko idzie z tym nurtem, że hej, muszę teraz tutaj byle z kim na szybko na imprezie, później ma z tego w związku z tym problemy, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam później w fabule się wywiązują jakby.
No tak, a w sumie to jest niewinna osoba, która gdzieś tam nie, nie idzie jakby tym nurtem, ale gdzieś tam w końcu się w niego wkręca, a potem nagle hardkorowo wpada w jakiś taki...
<laughs> Tak, dosłownie tak. Od razu, od razu została wplątana w bardzo e, nieciekawe, nieciekawe zdarzenia, nie?
No...
I to pokazuje, że e, takie podążanie za tymi trendami, znaczy trend, nie wiem, czy słowo trend jest odpowiednie względem tego, co młodzież po prostu narzuca względem siebie, nie?
Mhm.
Że jeżeli hej, nie zaliczysz, jeżeli nie weźmiesz tego.
No to jest presja, straszna presja.
Straszna presja. O, słowo presja jest odpowiednim słowem, o którym zapomniałem.
No.
Tak, presja. Dziękuję, pani psycholog. E, słowo presja jest odpowiednie. Ta presja, którą na przykład nie wiem, czy ty ją miałaś, jak byłaś w liceum. Ja chyba nie czułem aż takiej, tak, w naszym liceum.
W naszym, w naszym liceum.
Bo my chodziliśmy razem do, przez pewien okres edukacji, chodziliśmy, później nie chodziliśmy i później znowu byliśmy razem w klasie.
Żadnej. Tam nie... No.
I przynajmniej u nas, w naszym środowisku, na przykład nie było aż takiej presji związanej z czymkolwiek. Oczywiście były jakieś tam rzeczy, które między sobą narzucane były, że hej, zrób to, wtedy będziesz fajnie, hej, nie masz telefonu, który nie ma dostępu do Instagrama, lol, nie?
Mm-mm.
No, to były te problemy wtedy, nie?
Ale to nie było nawet takie ofensywne, w sensie ludzie nie byli szykanowani za to.
Dokładnie.
To nie jest to, co jest za granicą. Polska naprawdę wygrywa pod tym względem, że dzieciaki, nawet jak, nie wiem, mamy bullying, to ten bullying nie jest tego poziomu, co jest gdzieś tam w Niemczech czy w Stanach, że dzieciaki, nie wiem, no zdarzają się oczywiście sytuacje, gdzie nie wiem, mamy samobójstwa albo jakieś trudne rzeczy, no zmienia się szkoły dziecku, ale nie wiem, polskie dziecko idąc do szkoły nie boryka się z takimi problemami, jakby miało za granicą. Że nie wiem, dzień w dzień powiedzmy jest bite, dzień w dzień jest tyrany, zajeżdżane aż do końca. No u nas no nie ma tak. No, no są pojedyncze przypadki, które są w jakichś tam szkołach. Inaczej, to nie jest po prostu jakby cały taki...
To nie jest taki...
Kultura nie jest z tym związana szkoły. Bo tam to jest kultura szkoły, że po prostu mamy segregację na konkretne, nie wiem, ci są fajni, ci nie są fajni, ci są do dupy.
Tak, nie... No.
I to tak się trzyma i wiesz, każdy spełnia swoją funkcję i każdy każdego gdzieś...
A jakoś tam jednak jest bezpieczeństwo, mam wrażenie, że to nie jest aż tak źle. Chociaż z drugiej strony właśnie, oglądając ten serial, mam w sobie taki pewnego rodzaju obawę i strach e, względem tego, jak to kiedyś może być, jak na przykład nasze kiedyś dzieci pójdą do szkół, nie?
No.
Bo to też nie powiedziane, że przez takie obrazy u nas się nie, nie przerodzi się aż tak ta nasza kultura, nasza, nasze szkolnictwo, nasza młodzież, młodzież nasza polska się nie przerodzi w taką straszną zgraję nieprzystosowanych do życia istot, które są skazane na zgubę.
Mm. No, to prawda.
No bo tak w sumie jest, nie? Jakby my nie chcemy spisywać tych postaci z serialu na straty, ale no ciężko jakby ich później wrzucić do takiego worka z normalnym życiem.
To prawda.
Ja na przykład osobiście naprawdę moją ulubioną osobą w tym serialu jest e, Rue, czyli ta Zendaya, tak? Ona robi straszne rzeczy, w sensie narkotyki są bardzo straszne i, i za każdym razem jak ona to bierze, to mówimy jej, nie, nie, nie bierz, błagam cię, nie bierz tego.
Mówimy nie narkotykom.
No i, i w końcu yy, mamy nadzieję, że to się <laughs> jednak serial pójdzie w tą stronę, że będzie starała się chociaż to jakoś zmienić.
<laughs>
Ale to też pokazuje, jak mocne są po prostu, bo ona tam w ogóle ma te problemy, ona jest bipolarna, nie, nie wiem czy bipolarna, ma jakieś problemy psychiczne chyba, tak?
Tego nie wiem.
No było, że tam, no że tam od dziecka ją zdiagnozowali i że pamiętasz, jest ten, ten taki wątek z tą, z tą ciszą, że ona bierze te narkotyki, bo jest wtedy ta cisza.
Było coś tam takiego? Hmm, nie pamiętam tego. Tak, rzeczywiście, no. Na początku coś tam było.
I właśnie, i to właśnie nie tylko osoby, które, nie wiem, popadają w złe towarzystwo, tylko właśnie te osoby, które też mają po prostu są w jakiś sposób chore,
No tam też wątek rodzinny bardzo ciężki przecież.
też.
Ale jest też faj- fajnie pokazane, że mm, tak jak ta dziewczyna, jest ta ostatnia scena w trzecim sezonie, w trzecim odcinku, w trzecim odcinku, jak spotyka tego swojego dealera i z nim rozmawia właśnie, że to on jej zniszczył życie tak naprawdę, nie?
W sensie odcinku.
Że jakby on jej nie dał, to potem do niego by nie latała. Jakby on jej w to nie wciągnął, to później by nie wyglądało to wszystko w taki sposób.
Ale czy też ci było żal tego dealera w tej scenie?
Tak, było mi go żal. <laughs> Było mi totalnie go żal.
<laughs> Ona miała stuprocentową rację, ale no to są takie straszne dramaty ludzi, ludzkie.
Tak, ale no, serial, serial rozrywa serce.
Dzieci, don't do drugs, naprawdę.
No.
E, z perspektywy właśnie takiej osób naszych, które no, nie, nie bawią się w takie rzeczy, powiedzmy sobie szczerze, nie stać nas yy, psychicznie ani yy, ekonomicznie, e, tak, ale to strasznie rozrywa serca.
Nie stać nas. Tak, finansowo.
I czemu myślisz, że człowiek w wolnej chwili, w której prawdopodobnie chce odpocząć, szuka takich bodźców?
No. No.
My, na przykład my, po prostu to był wieczór, chcieliśmy sobie coś obejrzeć, włączyliśmy serial, który nas zniszczył. <laughs> Dosłownie, chodziliśmy przez...
<laughs> Ja myślę, że to się dużo nie, nie, nie różni od tego tak naprawdę, wiesz?
No to też może być swego rodzaju uzależnienie od jakichś takich emocji, które są bardzo skrajne.
No.
No w naszych życiach, nie wiem, aż...
Ja myślę, że dużo przyzwyczajenie. W sensie jak raz już, jeżeli masz do czegoś dostęp, masz opcję na coś, to będziesz potem z tego korzystać. To przede wszystkim. Jeżeli raz zobaczysz... Znaczy, no nie wiem, ja nie brałam nigdy narkotyków, więc w moment, ale z tego co wiem, jak ludzie raz się wkręcą i gdzieś tam poczujesz ten stan, stan, którego szukasz całe życie, nie wiem, czy to jest alkohol, czy to jest cokolwiek, to będziesz do tego wracać. Jeszcze jak masz dostęp, ludzi, którzy to robią, albo jest przyzwolenie wśród twoich przyjaciół, znajomych na coś takiego, to czemu nie? W sensie teraz mamy takie czasy, że kiedyś to jeszcze było w miarę szykanowane, ale teraz, nie wiem, pójdziesz na pierwszą lepszą imprezę, dostaniesz co chcesz.
I są, no.
Jest, za darmo, proszę, tu bierz sobie. Jak nie spróbujesz, to jesteś dziwny. Albo po prostu to już nawet nie jest to, że jesteś dziwny. Po prostu to leży. Tak jak, nie wiem, herbata, kawa, proszę, nie wiem, M D M D, nie?
Kokaina.
No, <laughs> kokaina tutaj.
No.
No, człowiek spróbuje raz, spodoba mu się, to robi to, potem to robi kolejny raz, bo nie wiem, raz na imprezie, raz gdzieś tam, spoko, tak powolutku. I później nagle przychodzi taki moment, że nie wiem, masz zły nastrój, no tak jak, nie wiem, ktoś sięga po lampkę wina i potem się zapętla.
A mi chodziło teraz akurat o uzależnienie od takich seriali, a nie od narkotyków. <laughs> Popłyna, ale dobra, ale nie chciałem ci przerywać, bo ładnie to, ładnie to spiąłeś taką klamrą, że, że to jest po prostu zbyt proste w dzisiejszych czasach.
Ups, popłynęłam w złą stronę. <laughs> No. <laughs> Jest zbyt proste, tak.
I jakby ludzie robią problem o nie wiem, w sensie też są istotne tematy społeczne, jak na przykład...
No. I nawet zobacz to, jeżeli chcę papierosy, ja muszę iść do sklepu. Ale jak chcę, nie wiem, trzy gramy, to dzwonię po dealera, on podjedzie do domu.
Dokładnie.
No. To jest ekonomia.
Nie wiem skąd to wiesz, ale dokładnie. Chodzi mi o to generalnie, że ludzie bardziej robią problem o, nie wiem, jak byliśmy w Centrum Solidarności teraz.
Usłyszałam. Hmm.
T V PiS, wszystko, prują się o rzeczy, których nie mogą zmienić, a tematy...
To się robi bardzo polityczne teraz, wiesz?
Ale nie, bo chcę teraz tak ładnie zrobić taką też tak ładną klamrę, tak przejść. A tematy, z którą mogliby jakby zadziałać właśnie na temat bezpieczeństwa dzieci, bezpieczeństwa e, młodzieży, to zamykają oczy, puszczają na imprezy.
Okej, no. No.
Jakby ja rozumiem, że kontrola jest ciężka, wiąże się z niepewnością tam młodzieży, że oni później się buntują i tak dalej, ale w sumie im starszy jestem, to tym <laughs> częściej widzę, że kontrola rodzicielska jest bardzo potrzebna i no nie wiem, dla mnie jak właśnie ktoś patrzy, czy to dziecko, nie wiem, po imprezie wraca i nie wiem, nie pachnie jakimś ziołem, nie, nie czuć od niego alkoholu, to to nie jest jakby nadmierny brak zaufania, który okazujesz młodej osobie, tylko to jest troska o jego prawdopodobnie dobrą przyszłość.
Hmm.
W sensie, bo dobra, no nie da się, nie da się, no ale jakby ja teraz to zupełnie inaczej widzę jak, niż jak byłem młodszy.
Ale to też się tak nie da do końca, nie?
Że teraz nie, nie mogę tego potępić, a nawet uważam, że to jest jakby w pewien sposób istotne, ale to jest bardzo trudne do e, wyegzekwowania.
Oczywiście, że tak. <laughs>
Tak samo jak widzieliśmy na serialu, jak, jak łatwo obejść, znaczy łatwo, teoretycznie łatwo obejść testy antynarkotykowe w domu chociażby, nie?
Tak. Mhm. No tak ktoś patrzy.
Nawet jak ktoś patrzy, ktoś jest w tym samym pomieszczeniu, da się i Młodzież jest bardzo sprytna. No, każdy z nas był sprytny w tamtym okresie, nie?
<laughs> Niektórzy są nadal.
<laughs> Jak to, jak...
<laughs>
Tak, niektórzy są jeszcze nadal bardzo sprytni. Jak, jeżeli ktoś chce coś ukryć, to to ukryje. I jak ciężkie zadanie stoi przed właśnie jednostkami rodzicielskimi, żeby takie, takich ludzi dopilnować.
No. My też chyba inaczej już na to patrzymy, bo bardziej się wczuwamy w perspektywę rodzica niż rzeczywiście, tak, jesteśmy za starzy.
Jesteśmy za starzy.
Patrzymy już bardziej na to jako rodzice niż jako rzeczywiście dzieci, które by brały w tym udział.
Dzieci.
I to się staje przerażające, bo wcześniej, jak nie wiem, miało się to szesnaście lat, czy tam piętnaście i oglądało się różne seriale tego typu, to one nie były takie, takie, nie były takie creepy.
Nie były takie creepy, były takie bardziej takie interesujące, jak oglądaliśmy Shameless.
Tak. Albo Skinsów.
To było takie wow, to było fajne.
Kto, kto nie zna Skinsów?
To było takie hej, też tak bym chciał, a teraz jest takie proszę, nie rób tego.
Tak, to jest proszę, nie rób tego.
<laughs> A wiesz czego to jest wina? To jest wina tego, co Stasiu stwierdził. Pewnie to ci mówiłem, że nam jest tak samo blisko do osiemnastki, jak do, do, do trzydziestki.
Nie wiem.
Sześć lat w tą, sześć lat w tą.
No to bez... No, rzeczywiście.
No, straszne.
Straszne. No, straszne.
Ten serial to generalnie my oglądaliśmy, tak żeby jeszcze dopowiedzieć, obejrzeliśmy trzy odcinki.
Tak.
Na pewno są cztery dostępne już.
Tak.
Nie wiemy, czy nie jest piąty, tak, ale
Dzisiaj oglądamy czwarty. I nagramy do, do, do odcinek dalej.
chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że nas to siedzi od tygodnia.
Tak.
Prawie, że.
Prawie nie rozmawiamy ze sobą.
Tak, bo są, są pewne sceny, które nas dzielą.
Nikodem wyjechał na trzy dni. <laughs>
<laughs> Zamiast nas łączyć.
Tak.
I nie powiemy wam, bo są...
No, nie będziemy spoilerować.
Tak. I żeby właśnie, podkreślmy to, my nie zachęcamy, nie polecamy tego serialu. On jest relatywnie... Nie, on jest wciągający, on jest ciekawy, ale nie mogę stwierdzić na tym etapie, czy on jest dobry.
No.
W sensie dobry jako wizualnie, jako montażowo jest dobrze zrobiony, ale czy jako...
Jest piękny. Niektóre sceny są naprawdę cudowne.
Tak, na przykład jak siedziałem w tym takim namiocie takim, no świetne, Mistrzostwo Świata, ale czy jako produkcja, która miałaby coś zmienić w społeczeństwie, czy pokazać, czy nie wiem, zaakcentować problem jakiś w życiu codziennym, zobaczymy dalej.
Tak. Mhm. Pięknie. No zobaczymy dalej. No.
<laughs> Jeżeli damy radę, to może to kiedyś podsumujemy jeszcze jako całość.
Mhm.
To też jest jakby taki znak dobrego serialu, dobrego filmu. W momencie, kiedy go skończysz oglądać, to nie jest taki, a fajny był, fa fajny, idziesz dalej, tylko właśnie tak e, poniekąd go odnosisz do własnego życia i nawet o ile my nie mamy takich problemów, to właśnie, my nie mamy takich problemów, ale człowiek sobie, człowiek wie, że ludzie robią takie rzeczy, ale ponownie sobie zdaje sprawę, jakie to jest okrutne i względem ich, i względem ich rodzin, i względem otoczenia.
Wolałabym, wolałabym, żebyśmy nie odnosili tego do swojego życia, nie? No. Znamy ludzi, co robią takie rzeczy. Tak. Tylko to nie jest kolejny serial, który pokazuje, o tutaj jest dziecko, nie wiem, ma problemy z narkotykami, rodzina cierpi. To pokazuje, jaki to jest syf.
I jaki to jest ogrom tego, że to, że to nie są przypadki na przykład w Ameryce, tylko że to są nie wiem, szkoły.
Tak, jak, tak, jaki jest ogrom tego.
W sumie całe szkoły, że niby sobie siedzą tam na lekcjach i nic nie robią, a później jest wielki problem, bo w sumie ich wszystkich jakby się wysłać na te testy antynarkotykowe, to pewnie, pewnie może na...
Mhm. Z dyrektorem by wszyscy oblali.
<laughs> Właśnie z dyrektorem wszyscy by obrali.
<laughs>
Tak. I, i, i to jakie są właśnie, jaki to jest straszny obowiązek w dzisiejszych czasach i straszny problem, bo wszystko stało się zbyt łatwe.
No. Jest. Tak, zbyt łatwe, zbyt dostępne.
Zbyt trudny. I tą optymistyczną myślą <laughs> skończmy to, skończmy ten y, film.
Tak.
Y, jak mogliście zobaczyć, on był taki trochę psychologiczno-filozoficzny, z racji tego, że Aneta jest y, studentką psychologii na UAM-ie w Poznaniu i w następnym filmie, który prawdopodobnie pojawi się już niedługo, y, porozmawiamy z Anetą o jej studiach. Tak, przewracamy cykl, który myśleliście, że umarł. Ja też myślałem, że on umarł śmiercią naturalną, ale nie.
Ożywiliśmy go.
Po, tak, dzięki Anecie ożywiamy go i porozmawiamy sobie, jak to jest studiować psychologię. Więc na dzisiaj się żegnamy. Następnego razu.
Pa, pa.